Te, Mount Everest!
Pierwszy Polak na Mount Everest wyglądał tak. O, nie! Dawaj!
Nie! Nie!
Olek.
Ale to jest anti-rope cannon. To myślisz, że to idzie w górę zamiast w dół? Mogę cię, mogę cię na...
Uuu, wy kondomy, nienawidzę was, zabijcie się.
A ja nie, ja, ja... <laughs> O Jezus! Adios!
Nie!
Ej, mam big brain! Ja wiem, co ja sobie.
Ale spadł.
Będziesz bity.
Masz problemy.
Para pa para pa pa. Uuu! Uuu! Uuu!
Let's go!
O!
Coconut nut is a giant nut.
Not if you eat too much, you get very fat.
Too much. You gonna be very fat.
Ej, planujemy o, na Olka egzekucję?
Tak. No, no nie trafiłem.
No nie, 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 nie trafiłeś.
Ała.
To jest twój kokos.
Ała!
Co się stało?
Ty sz...
No nie! Zabiłeś go! Zabiłeś go!
<laughs> Ale bo wiem.
Zabiłeś go!
Kurde, zabiję.
Ja śpię. Ej, jak on ci to zrobił? Jak on cię...
Jest taka, jest taka pałka, która usypia.
Ej, musimy... Ej. Ej, w tym drugim levelu musimy znaleźć te tego, te e, rzeczy, które dają nam e, staminę, bo one były dobre.
No.
Ja się zawsze próbuję starać na tym, na, na montowaniu. Jestem. O, dawaj, pomogę ci. Jest, proszę.
Dzięki, dzięki.
Uwidzę walizkę. A, otworzył ją.
O, widzę go.
Widzę go! Widzę tego różowego skurczysyna.
Widzę Cfela.
O, to, to, to.
Ty nie jesteś naszym kolegą, typie.
Nagry nagrywasz dalej?
Za to...
Nagrywasz dalej?
Za to co... Co?
Nagrywasz dalej?
Tak, nagrywam.
Normalnie, hejter.
No to...
Ja czekaj, tutaj jest tego, to jest e, bridge.
O!
<laughs> Masz jakiegoś kokosa?
Mam połówkę.
A, mógłbym? Czy ty zostawiasz to? O, dzięki. A teraz gdzie my mamy... Chyba po tamtej stronie.
Nie. No, możliwe, że i tak.
Jeszcze fogu nie ma, jak widzę, więc to dobrze. Dawaj.
O!
O, było blisko.
O! Linę. Ej, on linę nam zrzucił, a my go tak szpetujemy.
A gdzie ta lina idzie właśnie? O!
O!
<laughs> Co ty?
Co jest?
Igor, co ty zrobił?
Kurda, w milisekundę, w milisekundę spadłem.
O, spada!
Nie spadam.
Spadł przez chwilę. Ten, ten skubany idzie na prawo, my na lewo, dawaj.
Dobra.
Czekaj, my, czy my tutaj nie byliśmy? Ej, mi się wydaje, że my tutaj byliśmy.
No.
Te.
Byliśmy, tu nic nie ma. Ślepy zaułek.
Mm, skur...
Nie! Taki Sigma, boy.
Czekaj, to chyba trzeba na górę wejść. Spróbuję.
Udało mi się!
Idę.
Mam nogę. Da, dawaj, ho.
Dobra, dzięki. Y...
Jestem! O nie, jednak mnie nie ma. Jednak tam nie wejdziesz. A to chyba tutaj chyba trzeba obejść, tak mi się wydaje.
Trochę trudno, chyba trzeba tego.
O, o, pomóż! Dzięki. Kurde. On to jakoś przeszedł.
Ja żyję, ja żyję.
Wiemy, że żyjesz, nas to nie obchodzi. O! A...
Nas to nie obchodzi! Skocz! Skocz!
Skocz.
Skocz!
Ej, daj mi rękę. Mam małą staminę.
A, już, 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 już. Jestem tak...
No, dawaj. Nie.
Nie do!
Nie. Jest.
O, <laughs> nie, nie!
O Jezu. Pra prawie straciłem stam...
Idealny na staruszkę.
Prawie sta straciłem dodatkową staminę.
O, tutaj, tu, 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 proszę, proszę, dostań się, dostań się. Tak! Dostałem się.
Czekaj.
O my god.
Czekaj, czekaj, czekaj. O tam chodźmy. Da, dawaj, w dół chodźmy. Spróbuj tutaj się coś tak. Nie! Nie, nie na to, nie, nie na te gówno. <clears throat> Pewnie czeka na nas ten typ. Da. Hmm.
Wątpię w to.
No mam nadzieję, że nie.
O! O!
A co, co się stało?
Zatrułem się.
Czym?
E, owocem. E!
O. <laughs> No widzę.
Alan.
I don't give a fuck.
<laughs> Widzę, że widzę, że nie udało się.
Jak to się stało?
W mnie.
Ej, ej, jak wejdziemy na górę, nie odradzam go.
I don't care.
Jesteśmy już prawie na tym. Dawaj. Jakie... Nieważne. <laughs> Nie żyjesz, to jest najważniejsze. Nieważne jak.
<laughs> To jest najważniejsze.
No Jezu, co za kurwa czarny charakter.
Podałbyś rękę?
A to gdzie ty zginąłeś?
Albo nie.
A.
Nie, dobra, dam radę. Jeszcze tutaj, tutaj potrzebuję. Ale ty byłeś gdzieś na końcu?
Byłem przy mecie.
To jak ty spadłeś niby?
Eee, magik nie zdradza sekretów.
To jest to chyba jakiś magik z da... Aj, weź go odwróć.
Nie, nie rób mi tego, proszę, nie chcę.
A, no to jak nie chcesz, to...
No, <laughs> chodź tu. Ej, Igor, weź plecak. Tobie ufam, mu nie.
A, dobra.
Idę po kokosa. Ej, dobra.
Gdzie jest Igor?
Tutaj.
A Jezu, myślałem, że cię wywaliło. Uuu. No więc...
No jakby mnie wywaliło, to by was wywaliło.
A no tak.
Dobra. Tym razem nie skaczę na liany.
<laughs> No nie skaczemy na linę, dawaj, po prostu musimy to.
Hmm. Raz się żyje. O cholera!
<laughs> I umarł?
Żyję. Nie żyję. Żyję.
Oj, dobra, jestem na, na dole.
Liany!
<laughs>
Co, umarł?
No. Nie.
Ja pier... Au. Dobra.
Chyba umarł. <laughs> No, no. U, mam bandaż! Mam bandaż! Ej, daj, ej, daj plecak!
O, kokos.
A, ty do mnie gadasz.
No.
Dzięki.
Dobra, więc my... A więc ten chociaż...
Ej, on zabrał linę, on zabrał linę, on zabrał linę, oddawaj, oddawaj to, oddawaj to.
Oddaj.
Ja tak mam linę. Daj mi to satysfakcję.
No. Ja, ja idę tą stroną.
A, no wiem. Ale tak. Wziąłem.
A nie idę tą stroną.
Moje to moje. Ta, nie wiem.
<laughs>
<laughs>
No dawaj, pomogę ci, chotu.
Eee, ja. Nie, bo jakiś kurna.
Pomogę ci, no dawaj.
I nagle zabiera rękę w tym
Ma...
Sam sobie poradzę.
Mam bandaż.
samym momencie.
Chcesz go?
W dupę sobie go wstać.
Jak jest bandaż, to jest mój.
Nie, latarnia. <laughs> O, się tam zatruł, pada pa na górę.
Ja. Myślę, że to...
Ej, myślisz, że on żyje nadal?
Żyję.
O.
Siema. O, latarnia. O, grzeję sobie rączki.
Ej, zgadnij, co ja mam. Mam twoją ba- mam twoją tego, piankę.
<laughs> Mam twoją babkę.
No zjedz ją, zjedz ją na moich oczach, no daj mi, zrób mi.
Dobra.
Już, już mi kurna potem, no, idę stąd. Aj, aj.
Dać się uda. Uda ci się. Dawaj, chotu.
O!
Jakiejś staminy nie mam.
Się wystraszyłem, nie wiedziałem, że wy tu będziecie. O! Dam radę! No!
Dawaj.
O, <laughs> wyszedł z drzewa.
U, niebieskie banany.
Ta moja mina dosłownie mówi...
Ej, my jesteśmy strasznie wysoko.
Moje poczucie.
Banana.
Uh,
Nie!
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 Ja wiem.
Ty kutasie.
Ja nie mogę oddychać! Nie mogę! Igor, gdzie ty jesteś?
A ja ci zaufałem!
Ale ja nie chciałem! O nie, ja sam spadam!
Ej, ja jestem tutaj.
Tutaj? Gdzie?
Ej!
Gdzie jesteś?
Tutaj.
Czekaj, ja ci pomogę. Żyjesz?
Tak, żyję.
Czekaj.
Ah.
Ej, mogę ci podać granolę. Granola bar, jak chcesz. No on daje ci e, tego.
Wchodzę, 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 wchodzę po mokrym, po mokrym, po mokrym.
Mogę ci... Pomogę. Jest.
Jest!
Tak.
Dobra, on, on już...
Nie żyję. Wszystko jest na... to jest Alana. To Alanie, ty kurwa.
Nie.
Jebane.
Uj, dawaj.
Chuj ci w dupę.
Użyj na mnie.
Wychodzę, idę robić filmik.
Nie, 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 nie wychodzisz.
Czemu nie?
Musisz z nami być.
<laughs> Ale ja nie żyję.
Ale ja spadłem bardziej od Olka, a on umarł. Sigma.
Ale ja... Jak cię wyjebało, ja nie wiem czemu. O, ała.
Ja już, ja już chciałem się poddać, nie? Ja, ja już takie, dobra, nie, co ja będę. Ja pomyślałem, a co ja
Tutaj jest tego, jakby coś, możesz tutaj apteczka czy coś. Nie, jest granola, ba, ała. Nie, nie.
będę.
No i, i co? Czekaj, ratuję się.
O!
Jest.
Ała! Nie!
Żyję, żyję. Żyjesz, Igor?
Żyję.
To dobrze, poczekaj na mnie tam na górze. On ci tam molestuje?
<laughs> Tak.
Oj, nieładnie.
Troszkę mnie to...
Ej, pomóż mi, ej, tutaj pomóż mi się tego wespiąć.
Troszkę mnie to... Już, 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 już.
Jo.
No dobra.
Nie!
O!
Nie, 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 nie! Jak, czemu?
Kurna, bo mi rzuciłeś pewnie tego banana pod nogi.
Ty rzuciłeś tego banana!
Jak ja? Jak ja żadnego banana nie miałem.
Widziałem to na nagraniu to jest.
<laughs> Żadne nagranie.
Ej, rzucę ci tego, to, to ci daje...
Nie potwierdzam.
E... Cicho, bo rzucę ci to, co daje energię.
Weź mnie!
Masz te, masz to.
Ale krzywa morda, Jezu. Siema.
Przestań! Sonia! Dawaj.
Nie mogę. <laughs> Czemu ty zjeżdżasz?
No nie wiem. Idziemy w, idziemy w górę. Ej, potrze ej, potrzebuję, ej, potrzebuję coś zjeść, jakiegoś banana.
Co? Co powiedziałeś? Jakieś czy nie ma praw autorskich.
No to kurna, no ci mówię, no wchodzisz w YouTube Studio, biblioteka audio i masz.
O, energy drink ci się na, naprawdę przyda. A jak, jak my możemy to zrobić, żeby to dobrze zrobić?
YouTube.
Wtedy ten debil nie zobaczył, w którą stronę iść. No i to, to było jego wina.
Bo za późno mi powiedzieliście.
Jak za późno?
Jak powiedzieli?
Normalnie.
Jak za...
Dawaj!
Tak! O, dobra, mam, jest!
Yes! Ej, ej, tutaj jest e, światło! Idę pierwszy. Pomogę ci jakby coś.
Szybko, póki energy drink działa! To jest akurat prawda.
Ale muszę coś do jedzenia znaleźć. Może jakiś banan gdzieś w pobliżu?
Banan!
Banana.
E, e, ręka, ręka, proszę!
Nie! Dawaj!
Nie.
Nie! Dawaj!
Czekaj. Tak!
Ej, czy mi się wydaje, czy to nie ma kolców?
No nie ma.
To nie ma ko...
Uważaj, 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 uważaj!
Widzę, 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 widzę.
<laughs>
To nie ma kolców! Ale chyba się nie złapiemy tego. Ja bym tego nie próbował. Ej, tutaj to też nie ma kolców, to dawaj tutaj. Nienawidzę tej twojej twarzy, Olek. Tutaj nie można się wspinać, bo strasznie...
Eee, no i tak to.
Tutaj był gdzieś, tutaj była gdzieś walizka. Tam jest walizka. Dwie!
Tu trzy!
Trzy! Dawaj, dawaj, idź, idź. Jest!
Dosłownie ledwo mi wystarczyło na wejście tutaj.
O, muszę to zjeść, muszę to zjeść. Dzięki Bogu.
Mam takie zatrucie, muszę czekać aż odpływa.
No. Uch, sport string.
No i mówię i mam. <laughs>
O! A ja też potrzebuję trochę.
Czekaj.
Albo nie, mi, mi to już spada, albo dobra, dobra, dzięki, dzięki. Albo nie? Czekaj, to jest jakieś wejście. No nie, jednak nic nie ma. Musimy chociaż do tego trzeciego stage'a dojść i będziemy wypełnieni. Cześć, Olek. Banana!
Kurde, ale żyjecie.
No? Daj banana. Dziękuję za banana. Nie! Okay. Czy Italiana gdzieś prowadzi? Nie. Czekaj, może tu coś jest. O Jezu, prawie spadłem.
Uuu.
<clears throat> No, serio. Serio.
Nie, nie wiedziałem, że to zadziała. Ty! I znaleźliśmy drogę! Na, na górę!
Jest!
E, no powiedzmy, że to jest droga na górę.
Ja jak tak patrzę do góry, to, to, to taka trochę połowa drogi.
A byłeś tutaj?
Może mniej niż połowa. Jestem!
Jak myślisz, żeby jakoś się dostać tutaj, spróbować tutaj i potem tam?
Czemu nie?
No nie wiem, czy nam się uda przejść.
Uda!
A, au.
Najwyżej się zesram.
A to gdzie? Mm, gdzie to dać? Ma to dam tu. Dawaj. Ty pierwszy.
Dobra, módl się!
Ja, ja, ja poczekam jeszcze chwilę, żeby trutka mi poszła. Au! Ej, ja cały czas mam trutkę.
Robię to, robię to, robię to, robię to, robię to.
Au! Żyję! Ale ja stąd chyba nie wyjdę. Nie wiesz, gdzie ja jestem. Nie ma szans na mój uratunek. Idź dalej! Nie, nie uda mi się to. Muszę się zabić. Ale... Let's go!
Jakby ludzie za każdą trudnością się zabijali, byśmy nie żyli.
Spróbuj wejść na to drzewko i na górę. Ale weź staminę, czekaj, stamina się. Ta, wejdziesz.
O, skrzynia.
O, skrzynia kolejna.
O.
Uff, to jest ta dobra skrzynia.
Uuu.
Apteka.
Jesteś tak blisko, pa!
No nie wiem, trochę, trochę widzę, że trochę jeszcze...
No. <laughs> No nie wiem.
Jesteś blisko, cicho, bo.
Daleko jest.
Cii.
Drogi.
Olek, kto, kto umarł samotnie?
Więcej niż połowa.
Ty.
<laughs>
Idź, idź na tyłu. Nie, nie, to trochę... Patrz się do tyłu. Do tyłu! Trochę na prawo. Twoje prawo. I tam mógłbyś chyba doskoczyć go do tamtąd, tak mi się wydaje.
Bye, bye.
Dwa duchy za mną chodzą.
Dasz radę! Jeden cię dopinguje, drugi chce, żebyś umarł.
Zabij się. Kys, kys, kys.
Są dwa, dwie opcje. Albo się uda, albo nie uda.
Tak blisko. Poczekaj aż te...
Tak blisko jak ja.
Nie bierz tego. Nie wiem, czy to brać, ale dobra, rób co chcesz.
Ej.
Jest! Dawaj! Jest!
Nie. Dobra, w sumie
Jest!
Nie wybrałem, nie wybrałem nic, halo.
okej.
Jest! Żyjemy!
Nie, nikogo nie wybierałem, proszę nie myśleć, że faworyzuję jednego i drugiego.
No we...
Faworyzuję tylko siebie.
Help!
Ale kondom.
Masz room, czy nie masz?
Nie mam.
Kurde. Czuję, czuję to ognisko. Jezus, jak wolno podczas tego. Czemu cały czas tutaj pada?
W tropikach dużo pada.
<laughs> Nie jestem mądry. No, udało mi się.
Dąż.
Widzę dym od ognia.
Widzę dym!
Nie!
To będziesz łatwo.
No i kto tutaj ma skill issue, Olek?
Kiss you. Kill yourself.
Kiss you!
Ci... O!
Ej, on powiedział, żebyś się pocałował.
Jak ci idzie, Igor?
Bardzo dobrze.
Bo ja już jestem na samym tym, samej górze. Siema!
Co tam było? Siema.
Siema! Nie wiem, chyba nie, ale... Ej, czekaj, sp...
Chuj ci w dupę.
spróbuję z, z, tą statuetę użyć i zobaczyć, czy się tepnie. Bo może to tak działa. Bo może to tak działa. Bo może to tak działa.